Witajcie kochani, przed nami wartość bezwzględna w równaniach i nierównościach. Zaczynamy. No dobra, jak rozwiązać tego typu równanie? Zacznijmy od bardzo prostych przykładów. Zobaczcie, jeżeli mamy wartość bezwzględną po lewej stronie lub po prawej, bo to nie ma znaczenia, a po drugiej jest liczba. Co robimy? No, przyjmujemy dwie wartości, ponieważ pod wartością bezwzględną może być liczba ujemna lub dodatnia, bo wiemy, że wartość bezwzględna z liczby dodatniej to jest ta sama liczba, a wartość bezwzględna z liczby ujemnej jest to liczba do niej przeciwna, czyli jakbyśmy to zapisali, jest to minus minus dwa, czyli po prostu dwa. Sugerując się właśnie tym, co przed chwilą napisałam, możemy to zapisać w ten sposób, że pierwiastek z trzech iks jest równe minus pierwiastek z sześciu lub pierwiastek z trzech iks jest równe pierwiastek z sześciu. No właśnie, czyli na minusie lub na plusie. No i teraz oczywiście obustronnie dzielimy przez pierwiastek z trzech, o tu mi się zlewa wszystko. I w drugim przypadku też dzielimy przez pierwiastek z trzech. No to uwaga, dzielimy. X równa się minus pierwiastek z sześciu podzielony przez pierwiastek z trzech, no to x równa się minus pierwiastek z dwóch. I tą samą czynność wykonujemy tutaj, czyli pierwiastek z sześciu podzielony przez pierwiastek z trzech, czyli x równa się pierwiastek z dwóch. No dobrze, czyli mamy rozwiązanie z pierwszego równania x jest równe minus pierwiastek z dwóch lub pierwiastek z dwóch. No dobra, no to tutaj już wiemy, że mamy dwie opcje, więc zaczynamy. X minus osiem może się równać minus pięć, jak idziemy na lewo, lub x minus osiem jest równe po prostu pięć. Przenosimy na drugą stronę, hop siup. I teraz x jest równe minus pięć plus osiem, no to x jest równe trzy. A tutaj przenosząc na drugą stronę, zmiana strony, zmiana znaku, mamy, że x jest równe trzynaście. No widzicie, jakie to proste? No to już znamy schemacik, więc jedziemy. Czyli mamy trzy iks minus dwa jest równe minus dziewięć i trzy iks minus dwa jest równe dziewięć. Przenosimy na drugą stronę nasze minus dwójki. One oczywiście stają się plus dwa. I wykonujemy proste rachunki. trzy iks jest równe minus siedem i trzy iks jest równe jedenaście. Oczywiście pozbywamy się trójeczki, cyk, cyk. I nasz x to jest minus siedem trzecich, a ten drugi x to jest jedenaście trzecich. No i mamy to, pełne rozwiązanie. No dobrze, kochani, no to zobaczmy, co kryją kolejne zadania.
O, Rajusiu, co to takiego? Jakieś już bardziej rozbudowane? No ale zobaczcie, to mamy te same wartości bezwzględne. Tutaj mamy x minus pięć i tutaj jest x minus pięć. To tak jakbyśmy mieli takie dwa pudełka i jedno pudełko. Dlaczego dwa? No bo tutaj przed wartością bezwzględną stoi dwójka, a tu nic nie stoi, czyli my wiemy, że tu jest ukryta jedynka. Więc dodajemy tylko te dwie liczby przed wartością bezwzględną i mamy trzy takie wartości bezwzględne, no i mi oczywiście dwanaście. Ale słuchajcie, nie możemy tu zrobić jeszcze tego schemaciku na dwie krese-, na dwie strzałki. Dlaczego? Dlatego, że mamy trójkę przed wartością bezwzględną. No i oczywiście musimy się w pierwszej kolejności jej pozbyć. No to pozbywamy się tej trójeczki. X minus pięć równa się oczywiście cztery i jedziemy na dwa fronty. Cyk, cyk. No to x równ-, minus pięć równa się minus cztery i x minus pięć równa się cztery. No to hop, siup, minus piąteczka na drugą stronę. Zmiana strony to zmiana znaku, minus cztery plus pięć to oczywiście jeden. No i tu tak samo x równa się cztery plus pięć, bo zmiana strony to zmiana znaku, no to x równa się dziewięć. Mamy to. No to słuchajcie, co tutaj? Przecież tu w tej wartości bezwzględnej jest totalnie coś innego. Ale zwróćcie uwagę, że możemy wykonać znowu pewien trik. Otóż wartość bezwzględna ma tą własność, że mogę sobie przemieniać elementy, nawet gdy odejmuję. A wiemy, że przecież odejmowanie nie jest przemienne, ale wartość bezwzględna umożliwia mi oczywiście zamianę. No i zobaczcie, jeden i jedna druga x minus jeden zamienione, ale nadal nie mamy tego samego. No to zastanówmy się, co teraz. Może byśmy zamienili sobie jedną i jedną drugą na ułamek niewłaściwy, czyli wciągnijmy całości. jeden razy dwa, no to dwa plus jeden, no to mamy trzy drugie x minus jeden, no i równa się sześć. Nadal nie widzę, że jest to samo, ale zobaczcie, mogę wyjąć jedną drugą z wartości bezwzględnej. Wyjmujemy jedną drugą z wartości bezwzględnej, zostaje mi trzy x, a tutaj zostaje mi minus dwa, bo dwa razy jedna druga, no to wiadomo jeden, równa się sześć. Tak jakbyście wyłączali przed nawias. No i teraz uzyskaliśmy dokładnie tą samą wartość bezwzględną w środku, tak, mamy tą samą zawartość we wartości bezwzględnej, dlatego też możemy to dodać. Czyli jeden plus jedna druga, mamy jeden i jedna druga i oczywiście przepisujemy tą naszą wartość bezwzględną, równa się sześć. Zamieniamy na ułamek niewłaściwy i trzy x minus dwa równa się sześć. Cyk, dzielimy przez trzy drugie, bo trzeba się tego oczywiście pozbyć.
I mamy trzy x minus dwa, co daje nam sześć pierwszych razy odwrotność, czyli dwie trzecie. Pyk, myk, skracamy, tu dwójeczka. I okazuje się, że mamy trzy x minus dwa jest równe cztery. No dobra, tak wielkie rozpisanie, ale znowu dotarliśmy do czystej wartości bezwzględnej po jednej stronie, a po drugiej mamy liczbę, więc możemy już te dwie strzałeczki tutaj wykonać. No i minus cztery, a tu mamy trzy x minus dwa równa się cztery. Przenosimy na drugą stronę, czyli trzy x równa się minus dwa, a tu trzy x równa się sześć. Tu i tu dzielimy na trzy, pyk, pyk, pyk. No i tu okazuje się, że jedno z rozwiązań to minus dwie trzecie, a to drugie rozwiązanie to po prostu dwa. No, trochę trudniejszy przykład, ale nie wszystko przecież jest łatwe w, łatwe w matmie. Jedźmy do kolejnego przykładu. No i tutaj dotarliśmy, słuchajcie, do nierówności. No jasne, i znowu jakieś pewnie warunki tu trzeba postawić. Nie, nie, słuchajcie, to też jest proste. Też działa ta sama zasada na lewo, czyli minus, i na prawo, czyli plus. Ale słuchajcie, nierówności są bardzo takie wrażliwe na minusy. Dlatego trzeba pamiętać, że jeżeli robimy minus jedenaście, to dzióbek odwracamy w drugą stronę. Tu musicie to naprawdę wziąć sobie do serca, że ten dzióbek musi odwrócić się w drugą stronę, jeżeli bierzemy wartość na minusie. Natomiast tutaj zostawiamy niezmienioną, gdy bierzemy na plusie. I to jest ważne, słuchajcie, żeby tego nie pomylić. No dobrze, dla ułatwienia możemy sobie zrobić oś liczbową, żeby zobaczyć, gdzie znajdują się te liczby. Mamy kółeczka zamalowane w minus jedenaście i w jedenaście. I teraz strzałka pokazuje, że idziemy w tą stronę, a tu strzałka pokazuje, że idziemy w tą stronę. Czyli oczywiście mamy przedział od minus jedenaście do jedenaście obustronnie domknięty, czyli zapiszmy ten fakt minus jedenaście do jedenaście domknięcie. No i co tutaj? Słuchajcie, tu jest taka rzecz, że ktoś by powiedział, no mamy minusa, ale przecież wartość bezwzględna likwiduje nam minusa tak naprawdę. Czyli ja to sobie mogę tak rozbić, że to by było, że to by było minus trzy czwarte we wartości bezwzględnej i razy wartość bezwzględna x. Jest mniejsza od dziewięciu. No ale wartość bezwzględna z minus trzy czwarte to jest po prostu trzy czwarte. I w ten sposób wyszłam sobie z wartości bezwzględnej, pozbywając się tego minusa. Ok, no to teraz tu mogę sobie podzielić to wszystko przez trzy czwarte i okazuje się, że zostaje wartość bezwzględna x jest mniejsza. Tu mogę sobie dziewięć pierwszych razy odwrotność, czyli cztery trzecie, pyk, pyk, skracamy. No to mamy, że wartość bezwzględna x jest mniejsza od dwunastki. No i tutaj możemy już jechać na dwa fronty, czyli mój x jest większy, bo dzióbek trzeba odwrócić od minus dwunastki, a tu mamy, że x są mniejsze od dwunastki. I znowu przeprowadzimy sobie małą wizualizację, jak to w ogóle wygląda. Tym razem kółeczka są otwarte w minus dwanaście i w dwanaście. No i teraz tu lecimy w tą stronę, a dwunastka leci w tą stronę i znowu się zazębia. Czyli tu byśmy mieli x i przedział otwarty od minus dwanaście do dwanaście. No dobrze. No i lecimy tutaj. Słuchajcie, czysta wartość bezwzględna, no to jedziemy na dwie strzałki, pyk, pyk. No to mamy x minus jedna druga jest większe od minus sześciu i x minus jedna druga jest mniejsze od sześciu. No i tak samo przenosimy na drugą stronę minus jedną drugą, czyli mamy minus sześć dodać jedna druga, czyli mamy minus pięć i pół. A tutaj przenosząc na drugą stronę mamy sześć plus jedna druga, czyli sześć i pół. No i oczywiście też mała wizualizacja tego naszego rozwiązania, czyli mamy minus pięć i pół, a tutaj będzie sześć i pół. I to też, słuchajcie, tutaj w tą stronę i to się też ładnie zazębia. Czyli x należy, przedział otwarty od minus pięć i pół, średnik, żeby rozróżnić gdzie przecinki, a gdzie jest liczba. No i tutaj sześć przecinek pięć i też otwarcie. No dobra, ostatni przykład z nierówności. Znowu lecimy na te dwie strzałki, słuchajcie. No to mamy dwa x plus jeden i cyk, dzióbek odwracam i minus siedem piszę. No i tu oczywiście dwa x plus jeden i normalnie nie zmieniam nic. No to dwa x jest większe bądź równe minus osiem. Dzielimy tu oczywiście na dwa, czyli mój x jest większy bądź równy minus cztery. Teraz tu mam dwa x, hop, siup na drugą stronę, mniejsze bądź równe sześć. Dzielimy to też na dwa, czyli x jest mniejsze bądź równe trzy. No to wizualizacja naszego rozwiązania. Tu mamy kółeczko zamalowane i tu również. Minus czwórka i trójka. I zobaczcie, znowu lecimy od minus czwórki i kończymy tutaj na trójce, czyli x należy domknięty przedział od minus cztery do trzy. No dobrze, kochani, więc to były łatwe przykłady. No można powiedzieć, że jak już się ktoś wkręci, to już wiadomo, lecimy. A teraz ostatni przykład przed Wami. No taki troszeczkę trudniejszy, no ale zobaczcie, o co tu chodzi. No znamy taki trik z matematyki, z podstawówki, że jak mamy siedem do potęgi drugiej, to tego nie trzeba liczyć, bo to jest po prostu siedem. Czyli okazuje się, że jak mamy potęgę i pierwiastek, to to się tak jakby znosi, zostaje liczba podpierwiastkowa i bez potęgi. Tu mamy ten sam efekt, tak? Efekt właśnie zniesienia się pierwiastka z potęgą, ale hola hola. Nie możemy napisać, że to jest trzy x plus dwa, no bo to jest wyrażenie algebraiczne, a nie liczba. Dlatego też bierzemy to we wartość bezwzględną. No i oczywiście mniejsze niż dwa.
No właśnie, a to już wiemy, jak rozwiązać, to jedziemy na dwa fronty, trzy x plus dwa i dzióbek odwracamy i minus dwa i trzy x plus dwa i tutaj normalnie. Przenosimy na drugą stronę, mamy trzy x większe, większe, nie większe, bądź równe od minus cztery, a tu mamy trzy x mniejsze od zera. No to jeszcze hop siup tutaj na trzy i tutaj na trzy. No to x jest większe od minus cztery trzecie, a tu x są mniejsze, wiadomo, od zera, bo zero na trzy to nadal zero. Można przeprowadzić małą wizualizację. Kółeczko otwarte w minus cztery trzecie, otwarte w zero i zobaczcie, znowu lecimy w tą stronę i w tą, czyli ponownie mamy przedział od minus cztery trzecie otwarcie do zera otwarcie. No dobra, ten przykład też nie był aż taki zły, ale zobaczcie, co tutaj się dzieje dziwnego. Tutaj już nie mamy takiej łatwej potęgi, żeby do głowy komuś nie przyszło, że można to jakoś rozdzielać, te, te, te czwórki i te kwadraty. Absolutnie nie. Słuchajcie, tu chodzi o to, że musimy zauważyć ten wzór a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. On jest dostępny w tablicach i jego się zwija w a plus b do kwadratu. Czyli tak naprawdę należy się skupić na początku, co tutaj mamy i na końcu, co tutaj mamy. Ponieważ te liczby będą tutaj reprezentowane przez a i b. No to ja już widzę, słuchajcie, że moim a jest x, a moim b jest dwójka, no bo dwa do kwadratu to cztery, wiadomo. No to jeżeli tak, no to ja ten cały wzór pod pierwiastkiem napiszę w postaci po prostu x plus dwa w nawiasie do kwadratu i to jest większe bądź równe trzy. Pierwiastek z potęgą się znosi i znowu ta sama akcja, że biorę to, ale we wartość bezwzględną. I znowu tutaj na dwie strzałki jedziemy. Czyli x plus dwa, dzióbek odwracamy i minusik dajemy, i x plus dwa i normalnie nic się nie zmienia. No dobra, hop siup na drugą stronę z tą dwójeczką naszą, czyli nasz x jest mniejszy bądź równy minus pięć, a tutaj jak przeniesiemy, to mamy jeden. No bo wiadomo, zmiana strony to zmiana znaku. To już chyba wiecie. No i słuchajcie, no dobrze, że chociaż ten jeden ostatni przykład idzie w drugą stronę, żeby można było pokazać, że nie zawsze do środka idziemy, czyli minus pięć i jeden. I zobaczcie, ta minus piątka pokazuje, że my musimy iść tam, cyk, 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 a jedynka mówi tam, cyk, cyk, cyk. No i tu oczywiście, no co tam jest na lewo i na prawo, no to chyba już się domyślacie, że tam minus nieskończoność, a tu plus nieskończoność. Czyli mój x należy od minus nieskończoności do minus pięciu i tutaj domykam, suma i domykam jeden.
Plus nieskończoność. Nie trzeba tej plus nieskończoności pisać, bo zawsze się pytają uczniowie, a to trzeba to plus pisać czy nie? Nie, nie trzeba, ale ja lubię po prostu pisać plus nieskończoność, więc po prostu jak ktoś lubi, to może sobie pisać, jak ktoś nie lubi, to nie pisze. No ale minusa to radzę zapisywać. Plusa nie trzeba, ale minusa zapisujcie. No dobra, kochani, no wszystko z mojej strony. Tyle chciałam Wam pokazać z wartością bezwzględną. No oczywiście są jeszcze takie mega trudne przykłady, ale to może innym razem. A tymczasem bardzo dziękuję za uwagę. Oczywiście standardowo samych piątek i szóstek na sprawdzianach i do usłyszenia już niedługo. Do widzenia!